Cześć, tutaj Leszek, otwieram nowy kanał. Do tej pory pomagałem żonie. Na kanale Moja Żona Gotuje. Jeżeli chcecie zobaczyć kotlety mielone w moim wykonaniu, to zapraszam wszystkich. I dzisiaj zaczynamy. O, szafka mi tu przeszkadza. Dzisiaj zaczynam nowy kanał o gotowaniu męskim. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Zachęcili mnie widzowie. No to jak widzowie zachęcili tamtego kanału, bo moja żona pomagałem jej kręcić, robić te ciasta i te inne rzeczy, tylko kręciłem, no to ja spróbuję swoich sił. W każdym bądź razie to były kotlety mielone, zrobię jakieś tam inne schabowe, a dzisiaj zaczynam od przepisu mojej mamy na chleb. Tutaj mam przygotowane dwie kromki, więcej kromek, zobaczcie, ale dwie kromki, bo chleb już jest za bardzo wysuszony, można robić to w mikrofali. Ja to sobie zrobię na oleju, panowie, a panie to niech się przyglądają nam, że my kucharzymy. To jest drugi palnik. Na rozgrzany tłuszcz włożę w mleku otaczany chleb tylko i najprostsze danie świata będzie zrobione. To można też rozbełtać jajko ponoć. Baba robiła w mleku, ja jadłem na mleku. No i jeszcze co? Na to no można sam chleb przysmażyć, co nie? No, ale lepszy jest w mleku. Chyba smażyć to już chyba potraficie. Zresztą ja mogę też zasmażyć. Ale zrobimy to na oleju. Można później to posmarować czym? No marmoladą, czy jak to się mówi, dżemem, tak. Dżemem. W każdym bądź razie troszeczkę rozgrzejemy tłuszcz. O, i do widzenia. Pomaczam to w mleku. Mleko wsiąka i bardzo tego, bardzo o, wpija się ten tłuszcz. W każdym razie wyciągnę łopatkę. Łopatkę mam taką dużą, dobra. I jeszcze wezmę zaraz. No jeszcze wezmę jakiś talerz. Panowie. W każdym bądź razie, kurczę, jeden się nie stłukł od kompletu. Kiedyś to był Arkorok. Dobra, może być. Wezmę go do pracy później, bo tam coś żują nam za bardzo tego. W każdym razie już i wkładam. O, tłuszcz jeszcze nie jest the best, ale ja już włożę.
No i na żywca lecimy. W każdym bądź razie wezmę jeszcze widelec. Nie. Wyszedł mi nóż, to... O, drugi nóż. Cały czas mi noże wychodzą z szuflady. Jakby się zmówiły, co nie? Już widzimy, że zaczyna się smażyć. No i najprostsza potrawa na kolację, czy jak coś chcemy zjeść, no to jest chyba najprostsza. Można dodać na to wędlinę i już. Nie ma co długo deliberować, tylko wkładać i już. Patrzę. O, jeszcze oczywiście nie jest dobre. Trzeba to lekko podsmażyć. Ja wiem, na tym gazie, na takim gazie mogę na większym. No i mamy jakiś chleb czerstwy, zbutwiały, no to możemy usmażyć na tłuszczu. To będzie po prostu moja pierwsza potrawa na tym kanale. Nawet nie wiem jeszcze, jaką będzie miał nazwę, a wszystkich zapraszam na Moja żona gotuje. Tam zobaczycie mój ostatni występ, bo opuszczę tamten kanał, a będę robił swoje. Chyba mężczyźni tam mnie nie lubią, zresztą kurczę, niektóre kobietki mnie tam strasznie krytykują, a może wyczają, że ja mam ten kanał, to... O, no widzicie, palcami nie można, zaraz to się przykrzani. Dopiero tłuszcz jest rozgrzany, czyli od tej pory można to liczyć. Zobaczcie, jakie miękkie jest. Jakbym wrzucił, dajmy na to, sam chleb. Zróbmy sprawdzian. Wrzucam sam chleb. No nie? No też dobry wyjdzie. Co ma dobrego nie wyjść? Nie wiem, nigdy mama mi nie mówi, bo to miękkie takie jest danie, czy to długo smażyć, czy nie. Ja usmażę to wszystko na wizji. Możecie w tym czasie odejść i zapalić pół papierosa. Nie. Palenie wzbronione. Wszystko jest wzbronione, także musicie się patrzeć razem ze mną. Ile to czasu minęło już, nie wiem. W każdym bądź razie sprawdzimy. Chcecie? Sprawdzimy ten chleb. Zobaczcie, ten się już przypieka. Zrobię dwie kromki, bo więcej to chyba nie zjem. O, ten też już. I zobaczcie, cały czas miękki jest przy mleku. W sumie on by już się nadawał do zdjęcia z tego, ale ja jeszcze go spróbuję przyrumienić. Przyrumienić się tak nie da, bo mleko to powoduje, że się tak nie rumieni. No zobaczcie, ten już po prostu jest... O, jeszcze nie, ale on zaraz będzie, ten bez niczego chleb będzie gotowy. Czyli ile minut? O, 36.
Tu patrzę, czekam razem z wami, jestem niecierpliwy, już jestem głodny, godzina 6:30, nie powinno się jeść kolacji, mówią, że do 18:00. Ja i tak chudy jestem, to nic mi nie grozi. On już więcej nie dojdzie, podejrzewam. Czyli jest taki miękki. A ten? Coś mi nic nie wychodzi. Powiem szczerze. W każdym razie spróbuję to dać na talerz i to spróbować. Mamie zawsze inny wychodzi, a mi... Szkoda gadać, panowie. Szkoda gadać. Lepiej już nic nie mówić, tylko robić ten chleb. Ciekawe, ile to będzie trwało. No, już się rumieni, zobaczcie. O, o, o. Widać? No widać z daleka. Tu już jest. Może za mały gaz? Nie wiem co, ale spróbujemy coś zrobić. Ten jakoś, kurczę, nie idzie, zobaczcie. To ja nawyrabiam dopiero. Będziecie mieli przepisy, że głowa boli. Ten już powinien być, czyli ja za szybko ten chleb położyłem i powinienem zrobić na większym gazie. Możecie to przewinąć. Ale ja poczekam, zobaczę, co się będzie działo. Tłuszcz po prostu jest to. Co to jest? Olej jaki? Kujawski widzę. Kujawski żona zostawiła. Ja muszę się teraz wziąć za gotowanie, bo żony nie ma. No muszę do was mówić, bo przynajmniej mnie ktoś zrozumie. Dobra. Jeszcze raz przerzucę. No dobra, już starczy. O, ten już jest. Ten, co jest bez mleka, też tego wyciągnę już. Taki tłusty. Lubimy tłuste. O, wyciągnąłem go. Dobra, tamto niech siedzi, a ja spróbuję to. Gorące jest, że głowa boli. No i można podać to dżem czy marmoladę, ale ja mówię, że czasami tak jest dobry. W jajku by trzeba było obtaczać. Pani zaraz powie, może być w jajku. Dmucham, bo to gorące świństwo. No, dobry. No i co? Kobietki. Najemy się. Bardzo dobry. Można ściągać. Także zapraszam Wam do mojego kanału, a ten jest jeszcze lepszy, zobaczcie. Czyli do takiego przyrumienienia doprowadzamy. A ten jeszcze spróbuję, co nie? Ten to już będzie suchar. Właśnie, tym się różni. To jest suchar, a to jest z mlekiem, jest miękki, czyli nadaje mu taką miękkość. Ale żebyście... O, słychać chyba, jak to się kroi ten zwykły chleb.
Prosta zasada, a teraz chrupki. Można sobie zęby połamać. No to za dzisiaj tyle. Muszę skonsumować to wszystko, a wy... O, ten jest taki miększy. No, miękki. A wy po prostu weźcie się za robienie chleba. Czyli na razie dzisiaj cześć. Zapraszam do polubienia mnie. To będzie fajnie. A moja żona gotuje, tam są te kotlety, które dam chyba na słowo wstępne. No to cześć, pa, buźka. Nie komentujcie za dużo.